Drodzy menedżerowie, NEXERA to nowa jakość na rynku telekomunikacyjnym, zbudowana przede wszystkim na bazie nowej kultury organizacyjnej i innemu budowania biznesu. Stworzyliśmy ją na podstawie naszych pięciu podstawowych wartości. Otwartości w komunikacji, odwadze w zmienianiu rzeczywistości, robienia tego z entuzjazmem, w przedsiębiorczy sposób, budując zaufanie do siebie, do swoich kompetencji, do ludzi wkoło i do firm, z którymi współpracujemy. Doskonale zdajemy sobie jednak sprawę, że to nie jest wystarczające, szczególnie posiadając tak duży zespół i tak wiele projektów, które przed nami stoją. Budowanie kompetencji liderskich, przywódczych, zarządzania, delegowania zadań, trudnych rozmów, rozwijania siebie i zespołu, w którym pracujemy, jest bardzo ważne również do tego, żeby NEXERA była coraz silniejsza i żeby wasze kompetencje i wasze poczucie i zaufanie do swoich umiejętności było na jak najwyższym poziomie. I dlatego stworzyliśmy wspólnie z ICAN Institute program, który odpowiada na te potrzeby. Jego celem jest podnoszenie waszych kompetencji menedżerskich, dlatego was do tego programu serdecznie zapraszam. Wszyscy zdajemy sobie sprawę, że utrzymywanie stałego, dobrego poziomu zaangażowania zespołu i rozwijania kompetencji wymaga silnego wsparcia. Jestem przekonany, że Akademia Menedżerów NEXERY pomoże Wam rozwinąć Wasze kompetencje, zbudować w Was jeszcze większe zaufanie w swoje umiejętności i będzie też fantastycznym przykładem na to, w jaki sposób można rozwijać swoje kompetencje i wpływać i emanować tą wiedzą na otaczający nas świat.